Pijany poeta. Audycja Waldemara Alberta Stecia.
Skulony w jakiejś ciemnej jamie smaczkiem sobie spał i spały małe wilczki dwa, zupełnie ślepe jeszcze. Ten stary wilk, przewodnik, co życie dobrze znał, łeb podniósł, warknął groźnie, aż mną szarpnęły dreszcze. Poczułem nagle wokół siebie nienawistną woń, woń, która tłumi wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś się krzyknął nagle krótki rozkaz: goń! I z czterech stron wypadły na nas cztery gończe psy. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Ten, który rzucił na mnie się, niewiele szczęścia miał, bo wypadł prosto mi na kły i krew trysnęła z rany. Gdym teraz ile w łapach sił przed siebie prosto rwał. Ujrzałem małe wilczki dwa na strzępy rozszarpane, zginęły ślepoufne tak, puszyste kłębki dwa, bezradny na tym świecie złym, nie wiedząc kto je zdławił. I zginie także stary wilk, choć życie dobrze zna, bo z trzema naraz walczy psami i z ran trzech teraz krwawi. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Wypadłem na otwartą przestrzeń, pianę z pyska tocząc, lecz tutaj też ze wszystkich stron zła mnie otacza woń, a myśliwemu, co mnie dojrzał, już się śmieją oczy i ręka pewna, niezawodna podnosi w górę broń. Rzucam się w bok na oślep, gnam, aż ziemia spod łap tryska i wtedy pada pierwszy strzał, co kark mi rozszarpuje. Pędzę, słyszę, jak on klnie, krew mi płynie z pyska, on strzela po raz drugi, lecz teraz już pudłuje. Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze kłami gończych psów szarpane. Wyrwałem się z obławy tej, schowałem w obcy las, lecz ile szczęścia miałem w tym, to każdy chyba przyzna. Leżałem w śniegu jak nieżywy długi, długi czas. Po strzale zaś na zawsze mi została krwawa blizna, lecz nie skończyła się obława i nie śpią gończe psy i giną ciągle wilki młode na całym wielkim świecie. Nie dajcie z siebie zetrzeć skór, brońcie się i wy, o bracia wilcy, brońcie się, nim wszyscy wyginiecie. Obława, obława, na młode Wilki obława, te dzikie zapalczywe, w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu trwała krwawa, ciała wilcze, kłami węży psów szarpane.
Cześć, witam Was w pierwszym odcinku nowego cyklu audycji poświęconych twórczości Jacka Kaczmarskiego i na początek usłyszeliście Obławę. Utwór ten napisał Kaczmarski w wieku 17 lat, przebywał wtedy w Związku Radzieckim, tam w ogóle spędził swoje lata dzieciństwa. Na początku lat 70. dopiero przyjechał do Polski, tutaj rozpoczął studia i pierwszy jego kontakt ze sceną to był rok 77 na festiwalu piosenki studenckiej w Krakowie. Zaśpiewał wtedy epitafium dla Włodzimierza Wysockiego.
To moja droga z piekła do piekła, w dół na złamanie karku gnam. Nikt mnie nie trzyma, nikt nie prześwietla, nie zrywam mostów, nie stawia bram. Po grani, po grani, nad przepaścią bez łańcuchów, bez wahania. Tu na trzeźwo diabli wezmą, zdradzi mnie rozsądek drań, wilczy duch promienia zmienią ostrą grań. Po grani, po grani, po grani, tu mi drogi nie zastąpią pokonani. Tylko łapą mnie za nogi krzyczą nie idź, krzyczą stań. Ci, co w pół stanęli drogi i zębami, pazurami kruszą grań. To moja droga z piekła do piekła, przepaść na łeb, na szyję skok. Boskiej komedii nowy przekład i pierwszy krok piekła, mój pierwszy krok. Tu do mnie, tu do mnie, ruda chwyta mnie dziewczyna swymi dłońmi i do końskiej grzyby wiąże, szarpie grzyby ruma drży. Ona coś jest, mój książę, przepeni. Do piekła, do piekła, do piekła! Nie mam czasu na przejażdżki, wiedźmo wściekła! Nie wiesz, co cię tam czeka, mówi sine, tocząc łzy. Piekło też jest dla człowieka, nie strasz, nie kuś i odchodząc zabierz psy. To moja droga z piekła do piekła, wokół postaci bladych zwłok. Koń mnie nad nimi unosi z lekka i w drugi krąg kieruje krok. Zesłani, zesłani, naznaczeni, potępieni i strzelani! Co robicie w piekła sztolniach, brodząc w błocie, depcząc lód? Czy śmierć daje ludzi wolnych znów? Od knut! To nie tak, to nie tak, to nie tak. Nie użalaj się nad nami, tyś poeta! Myśmy raj znieść nie mogli, tu nasz żywioł, tu nasz dom. Tu nie wejdą ludzie podli, tutaj żaden nas nie zdziesiątkuje grom. Ani bagien, mokradeł i śnieg.
Pól, rozpal w łaźni kamienie na biel z ciał rozgrzanych, niech się wytopi ból. Tatuaże weźmiemy na cel. Bo na sercu po lewej tam Stalin drży, pot zalewa mu oczy i wąs. Jego profil specjalnie tam kulimy, żeby słyszał, jak serca się rwą. To moja droga z piekła do piekła, łapki naftowe wabią wzrok. Podmiejska chata, mała izdebka i w trzeci krąg kolejny krok. Chodź śmiało, chodź śmiało, nie wiem jak ci trafić tutaj się udało. Ot jak raz samowarki kipi, herbaty synu pij, samogonu stanie wypij. Zdrowy żyj, nam znośnie, nam znośnie, nam znośnie. Tak żyjemy niewidocznie i bezgłośnie. Pożyjemy i pomrzemy, nie usłyszy o nas świat, a po śmierci wypijemy za przeżytych w dobrej wierze parę lat. To moja droga z piekła do piekła, miasto, a w mieście przy bloku blok. Wciągam powietrze i chwieję z lekka już w czwarty krąg. Kieruję krok do cyrku, do cyrku, do kina. Telewizor włączyć, bajka się zaczyna. Mama w sklepie, tata w barze, syn z pepeszy, dniasz gra. Na pionierskiej huście marzeń gwiazdę ma. Na mecze, na mecze, na piece. Swoje znacznie rzucać w oczy się bez piece. Sąsiad owszem, wypić można, lecz to sąsiad, brat to brat. Jak świat światem do ostroży zwykle należeć i uśmiechać się ten świat. To moja droga z piekła do piekła, na scenie Hamlet, skłuty bok, z którego właśnie krew wyciekła. To piąty krąg, kolejny krok. O matko, o matko, jakże mogła się mu sprzedać się tak łatwo? Wszak to męża twego zabił, zgładził mnie splugawi tron, zniszczy Danię lub ograbi. Bijcie w dzwon, na trwogę, na trwogę, na trwogę. Nie wybieraj między żądzą swą a Bogiem. Póki czas naprawić błędy, matko, nie rób tego stół. Cenzor z dziewiątego rzędu nie, w tej formie to nie może wcale pójść. O moja droga z piekła do piekła, wódka i piwo, koniak, grog. Najlepszych z nas ostatnia męka i w szósty krąg kolejny krok. Na górze, na górze, na górze, chciałoby się żyć najpełniej i najdłużej. O to warto się postarać, to jest nauk i zrozum to, tam się żyje jak za cara i o co? Na dole, na dole, na dole. Szklanka wódki i razowy chleb na stole. I my wszyscy tam i tutaj tłum rozdartych dusz na pół, to huśtawca mdłości smutek, choćbyś nawet co dzień walił głową w stół. To moja droga z piekła do piekła, zwolna zapada nade mną mrok. Więc piesów w szpale Lakiet i oświetla, bo w siódmy krąg kieruje krok. Tam milczą i siedzą, i na moją twarz nie spojrzą, wszystko wiedzą. Siedzą, ale nie gadają, mętny wzrok spod powiek lśni, żują coś, bo im wypadły dawno kły. Więc stoję, więc stoję, więc stoję, a przed nimi leży w teczce życie moje. Nie czytają, nie pytają, milczą, siedzą, kaszle ktoś, a za oknem werble grają, znów parada, święto albo jeszcze coś. I pojąłem, co chcą ze mną zrobić tu, i za gardło porywa mnie strach. Koń mój zniknął, a wy siedmiu kręgów tłum macie w uszach i w oczach piach. Komu nikt nie wyciągnie okrutnych rąk, mnie nie będą katować i strzyc. Dla mnie mają tu jeszcze ósmy krąg, ósmy krąg, którym nie ma już nikt. Pamiętajcie wy o mnie, co sił, co sił, choć przemknąłem przed wami jak cień. Halcie w łaźni, aż kamień się zmieni w pył. Przecież wrócę, gdy zacznie się dzień.
Piosenka ta odniosła olbrzymi sukces na festiwalu. Jacek Kaczmarski zdobył pierwszą nagrodę. Zyskał sobie tym samym olbrzymią sławę wśród słuchaczy. Pozwoliło to na częstszy jego kontakt ze sceną, częstsze koncerty. I właśnie wrażeniami z tych pierwszych koncertów dzieli się Kaczmarski w kolejnym utworze Ze sceny.
Gdy w ciemnościach reflektory chronią was, oświetlając tylko scenę na niej mnie. Jak na dłoni widać mą stężałą twarz, gdy przez mrok próbują oczy przebić się. Mikrofony wychwytują każdy dźwięk, mój najlżejszy oddech usłyszycie stąd. Ja przemogę sztywność zaciśniętych szczęk, wstrzymam myśli niekontrolowany prąd. Ja tu na krótko, kochani, pozwolicie, przed wami chcę naprawdę szczerze się wysilić. To dla was chwila, dla mnie całe życie.
Nim zniknę, niech pokrzyczę krótką chwilę. Każdy chce mieć i każdy tak czy owak ma tę krótką chwilę między wejściem swym i wyjściem. Każdy na jakimś instrumencie gra, choć nie każdego oklaskuje się rzęsiście, lecz ja wiem, ta krótka chwila długo trwa, ale mam tyle, drodzy, wam do powiedzenia. Tylko przeszkadza mi ta za kurtyną twarz i ciągły szept, że to już koniec przedstawienia. Nie, jeszcze trochę mamy czas, bo widzicie, do stracenia nikt z nas nie ma nic i tyle. A więc krzyczmy krótką chwilę całe życie. Nim znikniemy, głośno krzyczmy krótką chwilę. Gwiżdże ktoś, nie mówię nic, nie było nic. Ja mikrofon mam i ja mam teraz głos. Tam za kulisami wy możecie iść. Przejmuję program i prowadzę dalej go. Nie przerywać tego, co warcholi precz. Nie dla niego tutaj płuca w strzępy rwę. Hej, akustyk chrypnę, gorzej słychać mnie. Silniej wzmacniacz, głos mój teraz musi brzmieć. Rozciągnąć czas, ej, wy tam w mroku czy wierzycie? Mnie, który wie, jak się w epokę zmienia chwilę. Otwórzcie drzwi i zaraz zobaczycie, jak marny czas, co gnębił nas, zostaje w tyle. Ktoś mi tutaj może powie, że już harczę, że już nie rozróżnia poszczególnych słów, ale mnie śpiewania jeszcze nie wystarczy, jeśli przerwę nigdy nie zaśpiewam znów. Nowych chwytów na gitarze nie wyćwiczę, ale starych jeszcze dość, ja się nie mylę. Całe życie z sensem krzyczę całe życie, więc pokrzyczę jeszcze, póki mam tę chwilę. Co się stało? Czemu ten reflektor zgasł? Kto wyłączył mikrofony mi? Gdzie jesteście? Kto stąd wyprowadził was? Kto zatrzasnął między nami drzwi? Niech chociaż skończę, bez puenty odchodzicie. A ma być śmieszna, najważniejsza, w wielkim stylu. I potrwa chwilę, jedną w całym życiu. Nim zniknę, niech rozśmieszę was na chwilę.
I ostatni już dzisiaj utwór to bajka o głupim Jasiu. Jak stwierdza sam autor, zawiera ona elementy autobiografii. A ja już się dzisiaj z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Cześć!
Ojców dom pożegnał głupi Jasio, szukać wody życia rad nie rad. Stopy ścisnął swym niedobrym braciom, którzy siłą go wysłali w świat. Schedy jego wezmą i zmarnują, nic powiedzieć nie mógł, choćby chciał. Więc wyruszył w drogę pogwizdując, starczy mu, że mowę zwierząt znał. Starczy mu, że mowę zwierząt znał. Głupi Jasiu, głupi Jasiu, śmiał się w lesie szczebiot ptasi, prawda to, że ci rozumu brak. Woda życia nie istnieje, a w obczyźnie nam zmarniejesz, ale on przed siebie szedł i tak. Ale on przed siebie szedł i tak.
Szedł za słonkiem tam, gdzie zachodziło, pod stopami chrzęścił złoty żwir, ale złoto Jasia nie olśniło, wsłuchał się w wieczorny ptaków ćwir. Idź, ćwierkały Jasiu, do stolicy, gdzie umiera król na łożu z piór. Uzdrów go wywarem z ziaren pszenicy, on ci władzę da i jedną z cór. On ci władzę da i jedną z cór. Głupi Jasiu, głupi Jasiu, wabił w lesie szczebiot ptasi, wszak bogactwo lepsze jest od bied. Nie istnieje woda życia, więc przynajmniej miej coś z życia, ale on i tak przed siebie szedł. Ale on i tak przed siebie szedł. Nie chciał władzy Jasio, bo był głupi i nie myślał o najsłodszym z ciał, bo by się miłością władzą upił, a on wodę życia znaleźć miał. Zawędrował w osypiska dzikie, gdzie się węże wiły mu u nóg. Uciekłby kto mądry przed ich sykiem, ale Jasio syk zrozumieć mógł. Ale Jasio syk zrozumieć mógł. Głupi Jasiu, głupi Jasiu, jeśliś nas się nie przestraszył, idź przed siebie ścieżką na sam szczyt. Lecz nie zważaj na uroki, nie oglądaj się na boki, bo cię wtedy nie ocali nikt. Bo cię wtedy nie ocali nikt. Pnie się w górę ścieżką kamienistą, wśród upiorów widm bezgłowych ciał, ale nie przeraża go to wszystko, bo nie takie bajki z domu znał. Widzi już na szczycie jak ze źródła woda życia tryska srebrną mgłą, a przy źródle jeden z braci mruga. Popatrz, Jasiu, w dół, tam jest twój dom. Popatrz, Jasiu, w dół, tam jest twój dom. Głupi Jasiu, głupi Jasiu, coś na złudę się połasił. Raz spojrzałeś w dół, jedyny raz. Na nic trudy droga krwawa, zniknął dom i brata zjawa. I zmieniłeś się pod szczytem płaz. I zmieniłeś się pod szczytem płaz. Wraca teraz głupi Jaś z kamienia, pełznie drogą rok po roku cal, lecz przeminą całe pokolenia, nim pokonać zdoła złotą dal. A gdy dotrze już do domu kamień, dzieciom ktoś opowie o nim baśń i pojawi się przy starej bramie ożywiony baśnią głupi Jaś, ożywiony baśnią głupi Jaś.
Głupi Jasiu, głupi Jasiu, rozumiałeś mowę ptasią, ale więcej już rozumiesz dziś. W baśniach śpią prawdziwe dzieje, woda życia nie istnieje, ale zawsze warto po nią iść. W baśniach śpią prawdziwe dzieje, woda życia nie istnieje, ale zawsze warto po nią iść.